Witaj w tej lekcji, w której zwrócę Ci uwagę na świetne narzędzie, które zostało dołączone do serwisu Linkhouse o nazwie Backlink Gap. To dzięki niemu masz możliwość bardzo szybko dowiedzieć się, gdzie konkurencja zdobywa linki, a Ty jeszcze nie. No i teraz pokażę Ci, jak możesz z niego skorzystać. Wystarczy, że po zalogowaniu się do Linkhouse przejdziesz sobie do reklamodawcy, zakładki i następnie tu w narzędzia wybierzesz sobie Backlink Gap. I zobacz, tutaj mamy informację: porównaj swój profil backlinków z konkurencją. Więc będą analizowane backlinki Twojej witryny z backlinkami Twojej konkurencji. Możesz więc dowiedzieć się, dlaczego konkurencja uzyskuje lepsze pozycje na różne słowa kluczowe, na które Ty chcesz, chcesz uzyskiwać wysoką pozycję, no bo na przykład uzyskała bardzo ciekawe backlinki na stronach internetowych, na których my jeszcze takiego backlinku nie posiadamy. Więc możemy wtedy nadrobić te zaległości i nawet od razu zrealizować zakup poprzez Linkhouse i wzmocnić swoją strategię S E O. I gdy chcemy stworzyć nową analizę, to po prostu klikamy w to miejsce. Wszelkie analizy będą przygotowane też tutaj w zestawieniu, więc gdy będzie już ich kilka, to też gdy przejdziemy do Backlink Gap, to tutaj zobaczymy to zestawienie i będziemy mogli sobie do takich raportów wracać. Jak możemy taki raport przygotować? No to zobacz, że tutaj jest informacja na temat pozostałych kredytów, osiem. Do wygenerowania takiego jednego dokładnego raportu jest potrzebny jeden kredyt, więc tak naprawdę mogę tutaj przygotować osiem raportów na temat różnych stron internetowych i konkurencji. I możliwe, że Ty też będziesz mógł zobaczyć, ile kredytów jest dla Ciebie dostępnych za darmo na sam początek. Z czasem te dodatkowe kredyty pojawiają się w Linkhouse, gdy my inwestujemy tutaj w backlinki, czyli gdy wykupujemy różne backlinki dla naszej strony czy dla witryny naszych klientów, no to te kredyty są zbierane. No bo zobacz, jest informacja, wydaj jeszcze około cztery tysiące na właśnie backlinki w Linkhouse i co? Dostaniesz dodatkowy darmowy kredyt. Jeśli nie chcemy tak wiele inwestować, chociaż warto inwestować w dobre linki S E O, no to jest opcja uzyskania takiej analizy bez posiadania tutaj kredytu z tej możliwości, gdy klikamy sobie na kup kredyty i wtedy ponosimy odpowiedni koszt za taki jeden kredyt, bądź możemy od razu kupić kilka i dokonać takiej płatności. No my mamy dostępne darmowe kredyty, bo inwestujemy w mocne linki poprzez Linkhouse, więc trochę się tutaj zebrało. No i możemy tutaj przejść, utwórz nową analizę Backlink Gap.
Zobacz, że odbywa się to w bardzo prosty sposób. Należy tutaj wprowadzić nazwę naszej domeny, kraj wyszukiwarki oraz główne słowa kluczowe, maksymalnie trzy. Możemy też zaznaczyć rynek, na którym się wysilamy, czy jest to rynek lokalny i możemy też wpisać lokalizację, miasto, ale możemy też wybrać krajowy lub globalny. I gdy uda się nam wypełnić te wszelkie informacje, to następnie możemy zatwierdzić stwórz analizę. Poniżej jest też informacja, jaki poniesiemy w tym kierunku koszt, czyli jeden kredyt. Zobacz, że gdyby tych backlinków pochodzących z naszej witryny i z witryn naszych konkurencji jest bardzo dużo, na przykład ponad dwadzieścia pięć tysięcy, no to wtedy koszt może okazać się wyższy, na przykład dwa kredyty, bądź jeszcze wyższy. Więc w zależności od tego, jaka ilość wtedy backlinków jest analizowana. I są tutaj brane pod uwagę statystyki stron z takich serwisów jak Ahrefs, SEMrush oraz z wyszukiwarki Google, więc dzięki temu ten raport jest jak najbardziej dokładny i wiarygodny. Możemy więc przejść do stworzenia analizy. I spójrz, ten raport jest generowany, zbierane są różne dane, więc za chwilę będziemy mogli się temu dokładnie przyjrzeć, ale co jest brane pod uwagę? Ocena konkurencji dla głównego słowa kluczowego, analiza konkurencji w wynikach wyszukiwania organicznego, w zakresie płatnych wyszukiwań, no i zbieranie dodatkowych danych o potencjalnych konkurentach. I teraz znajdujemy się w tym raporcie. Zobacz, że tutaj przedstawione są różne strony konkurencji na podstawie wprowadzonych przez nas wcześniej słów kluczowych oraz naszej strony internetowej. My dostrzegamy tych konkurentów i możemy się im dobrze przyjrzeć. Czyli na przykład gdy przejdziemy do danej domeny, to to możemy zobaczyć, jak ona jest opisywana w wyszukiwarce, czyli jej tytuł meta, meta description, więc już te informacje czasami mogą być dla nas cenne, jak i my moglibyśmy pewne treści poprawić. Ciekawa rzecz, możemy spoglądać, jakie pozycje uzyskuje na poszczególne słowa kluczowe, więc tutaj widzimy, że jest widoczna na przykład bardzo wysoko na te słowo kluczowe, a my na przykład chcielibyśmy uzyskać bardzo dobry wynik na te słowo kluczowe, więc w ten sposób chcielibyśmy przyjrzeć się tej konkurencji i dokładnie ocenić, co moglibyśmy poprawić w kwestii backlinków, ale dodatkowo możemy przyjrzeć się innym słowom kluczowym, czyli podobne słowa kluczowe przy danej stronie, gdy pojawia się taka informacja, no to możemy zobaczyć, co za podobne są słowa kluczowe. Coś takiego też widać na przykład w tym miejscu i możemy wybrać opcję pokaż top dziesięć i tym słowom się przyjrzeć. Można najechać kursorem na dane słowo kluczowe, no i uzyskać dzięki temu znacznie więcej informacji na jego temat.
To, co my możemy jeszcze zrobić, to starać się ten raport rozbudować. Możemy oczywiście pominąć pewne domeny, jeśli nie są one dla nas istotne i nie stanowi to dla nas konkurencji, nie chcemy się na niej wzorować i sprawdzać, gdzie ona ma backlinki i uzyskiwać jej backlinki, aby podnieść S E O i widoczność naszej witryny. Więc ustawiamy tylko tych najlepszych konkurentów. No i możemy też dodać tutaj domenę konkurenta, jeśli już wiemy, że posiadamy danego konkurenta i on uzyskuje świetne wyniki, to możemy po prostu wprowadzić nazwę takiej domeny i ją dodać. Możemy też dodać konkretne słowo kluczowe i też zostaną tutaj uwzględnione no, te strony, które uzyskują najlepsze wyniki. I mi przed chwilą udało się dodać takie nowe słowo kluczowe, czyli sztuczna inteligencja w biznesie i zobacz, jak wielu nowych konkurentów za chwilę zostało tutaj dodanych. I nie ponoszę w tym kierunku dodatkowych kosztów związanych z tymi kredytami, o czym wspomniałem wcześniej. Mam możliwość analizowania sobie tej konkurencji i jeśli interesuje mnie dana konkurencja, to oczywiście mogę sobie ją zaznaczyć, zobaczyć też określone wyniki, które uzyskuję. Jeśli jest to dla mnie cenne, to sobie zaznaczam i ta konkurencja będzie brana pod uwagę. Pozostałą konkurencję, która nie jest mi potrzebna, to mogę zdecydować się na jej usunięcie bądź nie zaznaczam. Tu jest możliwość też przywrócenia tych konkurentów, których niedawno usunęliśmy, gdybyśmy chcieli. I zobacz, tutaj pojawia się coś takiego jak utwórz ofertę. I jest jeszcze limit domen, które są brane pod uwagę. No to pięćdziesiąt tysięcy to jest maks. Gdzie tutaj zostanie to uwzględnione? No zobacz, że gdy są tutaj zaznaczone te poszczególne domeny konkurencji, no to tutaj widzimy, jak wiele tak zwanych backlinków ona posiada. Jest ich dość sporo i gdy my zaznaczamy te poszczególne domeny konkurencji, to ta ilość referring domains się zwiększa. I jeśli dana konkurencja jest dla nas szczególnie interesująca, powiedzmy, że zaznaczamy sobie tylko takie dwóch, trzech, kilku najważniejszych konkurentów, chociaż oczywiście możemy zaznaczyć więcej, no to wtedy staramy się ocenić, jaka oferta zostanie tutaj dla nas przygotowana. Wybieramy sobie utwórz ofertę i jeśli tych konkurentów zaznaczyliśmy zbyt mało, no to musimy starać się dodać kolejnych. Nie musimy z tych, które są tutaj zaproponowane, ponownie możemy wprowadzić jeszcze inne słowo kluczowe, na które my chcemy skutecznie pozycjonować swoją witrynę i wtedy są, zostaną dodane kolejne witryny konkurencji, możemy przeanalizować, czy też możemy tutaj wprowadzić taką domenę konkurenta i również ją zaznaczyć. Więc tutaj weźmiemy jeszcze pod uwagę jedną stronę, więc niech to będzie na przykład ta strona. No i wybieramy utwórz ofertę i dzięki temu jest dokonywana taka analiza na podstawie naszej konkurencji. Są zbierane dane o profilu naszych linków oraz linków konkurencji. No i dzięki temu zostanie stworzona dla nas oferta, którą będziemy mogli uwzględnić. I zobacz, że przedstawia się to w taki sposób, że otrzymujemy tutaj tak zwany dashboard, gdzie dostrzegamy takie najważniejsze informacje na temat naszej konkurencji, jaka jest szacunkowa wartość profilu linkowego, więc możemy w ten sposób sobie analizować konkurencję i zobaczyć, jak wygląda na tej podstawie również nasza domena. Więc to też pozwala nam niejako oszacować, jak jeszcze wiele rzeczy należałoby poprawić. I pojawia się kwestia filtrowania, biorąc pod uwagę te wszelkie backlinki, które są w tym miejscu, czyli są to te strony, na których nie pojawia się jeszcze link do naszej witryny, a konkurencja już je wykorzystała. I do, dokładnie tutaj widzimy, jakie konkurencja je wykorzystała, czyli zobacz, że strona linkuje do strony naszej konkurencji, ale nie linkuje do naszej witryny. I takie informacje otrzymujemy tutaj w tym miejscu, więc możemy sobie przeanalizować te witryny na różne sposoby, a taka opcja odpowiedniego filtrowania na pewno nam w tym pomaga, bo możemy skupić się na konkretnych konkurentach, czyli na przykład wybieramy dwóch konkurentów, dokładnie zaznaczamy, co to są za konkurenci, następnie tematykę serwisów, bo chcemy, aby na przykład była dopasowana do tematyki naszej witryny, no i język, w którym działa dana witryna. No i wtedy dostrzegamy, gdzie nasi konkurenci się promowali, na jakiej witrynie, a tam jeszcze nie posiadamy backlinku do naszej strony. Więc zobaczmy, że w ten sposób jesteśmy w stanie uzyskiwać bardzo ciekawe informacje na temat naszej strony, stron naszych konkurencji i bardzo szybko Linkhouse ułatwia nam zdecydowanie się na poznanie ofert dotyczących takich backlinków, więc możemy szybko zobaczyć ofertę, no i zdecydować się na wykorzystanie, zdobycie takiego mocnego backlinku, co również wpłynie bardzo pozytywnie na wynik naszej strony, na te konkretne słowa kluczowe, a to pozwoli nam sprawić, że nie będziemy w tyle, ale będziemy coraz bliżej naszej konkurencji, a w pewnym momencie ją wyprzedzimy. Na pewno to narzędzie może okazać się dla Ciebie pomocne w tym kierunku. Zachęcam, aby je przetestować i do zobaczenia w kolejnej lekcji.